W Starostwie Powiatowym w Pruszczu Gdańskim podpisano list intencyjny, dzięki któremu w powiecie gdańskim rozpoczną się kolejne istotne działania społeczne wspierające ludzi w potrzebie.
List intencyjny chcemy podpisać z Fundacją Brata Alberta po to, żeby rozpocząć działania społeczne w celu pozyskania dodatkowych ludzi do realizacji projektu Przyszłość bez barier – integracja w powiecie gdańskim. Jest to przeznaczony projekt dla ludzi wyizolowanych społecznie, którzy zagubili się, nie potrafią się odnaleźć. Dla tych ludzi w całym powiecie będziemy organizować zajęcia i szukać dla nich pracy. Właśnie ta fundacja ma nam pomóc.
Towarzystwo Pomocy imienia Świętego Brata Alberta jest bardzo doświadczone w pomocy potrzebującym.
Towarzystwo Pomocy imienia Świętego Brata Alberta jest organizacją ogólnopolską, która powstała czterdzieści lat temu w osiemdziesiątym pierwszym roku. Naszą działalnością statutową jest wsparcie i pomoc osobom potrzebującym, osobom bezdomnym, niepełnosprawnym, biednym i w tej chwili podpisaliśmy porozumienie, które ma na celu wsparcie takich ludzi tutaj w powiecie gdańskim. Jednym z zadań, które będzie realizowało towarzystwo, jest powołanie Centrum Integracji Społecznej. Takich centrów w tej chwili towarzystwo prowadzi trzy w Gdańsku, Sopocie i Gdyni i chcemy te doświadczenia przełożyć na powiat gdański.
Pomimo pandemii powiat gdański nie zapomina o potrzebujących. Cieszymy się, że do współpracy nad projektem Przyszłość bez barier – Integracja w powiecie gdańskim dołączyło tak doświadczone towarzystwo. Mamy nadzieję, że dzięki temu uda się pomóc wielu potrzebującym. Polecamy również zobaczyć obchody Dnia Niepodległości w powiecie gdańskim oraz podpisano umowę na zakup aparatu R T G dla powiatu gdańskiego. Polub nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij subskrybować kanału.